Miał kontakt z naszą młodzieżą. Wiele z was miało już kontakt z młodzieżą, nie ze mną, tylko z młodzieżą przeze mnie wychowaną. Jeżeli jest któryś z was, którykolwiek z was, który powie, że oni są niewychowani, niegrzeczni, łobuzy czy coś tego, to ja ich wezmę do pionu. Ale z tego, co mi mówią nawet, parę osób mi dzisiaj powiedziało, że mamy wspaniałych chłopaków, że to ten. I w związku z czym oni współpracują ze wszystkimi. Oni są już w lokalnej grupie rybackiej, do zarządu wchodzą i tak dalej, i tak dalej. Młodzi chłopcy. Ja jeszcze tylko powiem, że nie wiem, czy Państwo wiecie, że nasza flaga jest na Kilimandżaro. Była taka wyprawa, zorganizowałem. Nauczycielka wniosła z mostów na Kilimandżaro. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że młodzież z naszej gminy była w dwóch rejsach Pogorii dwutygodniowych za darmo, nic nie płacąc. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że pewien Szwajcar kupił 20 jachtów dziewięcioosobowych i zrobił regaty w Szwajcarii. Tydzień regaty, tydzień przerwy, tydzień regaty, tydzień przerwy. I kierownikiem, czyli skiperem naszej łodzi jest Kusznierewicz Mateuszek, mój przyjaciel. Natomiast nie wiem, czy Państwo wiecie, że tenże Szwajcar zaprosił do siebie na każde regaty trójkę dzieci dobrze wychowanych ze świata. Szukali. Wiecie, że przez to, że dzieci są tak wychowane, jak wam mówię, to były dzieci z naszej gminy. One miały przelot do Szwajcarii, opłata hotelu pięciogwiazdkowego z wyżywieniem, 80 euro dziennie kieszonkowego i dostęp do motorówek i samochodów, jeżeli mieli uprawnienia. I cała grupa na to były dzieci z gminy Kosakowo. O, między innymi wszyscy znacie Grzesia Brzezińskiego. No to jest Tadeusza, tam on w straży działa i w ogóle taki znany, parę razy stypendium nasze miał. To właśnie Grzesiu między innymi, Ewelina Jaroszyńska i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest parę rzeczy, których ja po prostu nie jestem w stanie zrozumieć. Ponieważ w jakimś sensie czuję się oszukany, to może złe słowo, ale źle potraktowany. Ponieważ jak przyszedłem do gminy, wójt Budzik pokazał mi rysunki, że tu będzie hangar, że to, że tamto, ty tylko działaj. Ja działałem. Uruchomiłem to, zdobyłem sprzęt, motorówki, bo przecież wszystkie zajęcia muszą być asekurowane, paliwo i tak dalej, i tak dalej. Pieniędzy nie tego, ale nie miałem pretensji, bo wójt mi powiedział, nie ma pieniędzy. Później zrobił się taki moment, że Nastąpiła zmiana koncepcji zagospodarowania tego boiska. Pan wójt Kopicki był na spotkaniu, kiedy wójt Włódzik wyszedł po iluś tam rozmowach i po spotkaniu u pana Olszewskiego i w końcu wójt wyszedł i powiedział, tu jest boisko, prawa część od środka boiska to jest dla żeglarstwa i ty sobie działaj, na drugiej części będzie boisko, bo chodziło o to, że jeżeli my zrobimy spartakiadę młodzieży i wtedy przyjedzie 100 łodzi, dwa razy po 100 łodzi, to trzeba mieć trochę miejsca. Jeżeli byśmy to zorganizowali, to gwarantuję wam, że wszystkie województwa, a mogliśmy na miejsce Pucka wejść, ponieważ Puck stracił status kolebki żeglarstwa młodzieżowego i mogliśmy to miejsce zająć i wtedy maj, kwiecień, maj, czerwiec, wrzesień, październik by było wszystkie reprezentacje wojewódzkie, jeżeli byśmy cyklicznie robili spartakiadę, by u nas trenowały i w związku z czym pokoje by były zajęte w wielkim stopniu, bo wszyscy by robili obozy, opływanie na akwenie zawody. Ja rozumiem, że później nastąpiła koncepcja. To, co jest dzisiaj, ja wiem, proszę Państwa, żeby nie było niejasności, ja nikogo nie winię. To są decyzje, a ja jestem taka świnia, że nigdy się nie obrażam i nawet jak coś jest nie tak, to będę i tak działał na rzecz gminy, bo ta gmina mi dała możliwość działania, realizacji, doprowadziłem do tego, że jesteśmy najlepszą gminą i największym beneficjentem, jeżeli chodzi o Pomorskie Żagle Wiedzy, gdzie do nas, do Rewy, przywożone są dzieci z Mikołajek Pomorskich, z Redy, z Rumi, z Wejherowa gminy, ze szkoły niewidomych i o dziwo z miasta Puck i z gminy Puck dzieci są szkolone w Rewie. Wyobrażacie sobie z takim zapleczem? Po prostu tą młodzież, którą wychowałem na takich warunkach, jak wam mówię, bo oni żeglują do 7 stopni Beauforta zawsze i bezpieczeństwo jest, przecież nigdy się żadnego wypadku u nas nie zdarzyło, to po prostu jesteśmy absolutnym liderem. I nie tylko marszałek, nie tylko dyrektorzy departamentów, ale wielu. W tej chwili zakończenie tego programu Pomorskie Żagle Wiedzy odbędzie się 5-6 Październik w Rewie. I będzie i marszałek, i wszystko. To zakończenie całościowe programu, na które poszło kilkanaście milionów złotych. W związku z czym ranga nasza wzrosła. Natomiast to, co teraz powstało, to znaczy te zieleń na boisku, śliczna jest ta zieleń. Wierzcie mi, naprawdę. Tylko pan przewodniczący był w Rewie na moje zaproszenie raz. Rozmawialiśmy godzinę, po czym 20 minut wyszliśmy na teren klubu. W ciągu tych 20 minut zapoznałem, to nie był dzień zajęć, z 9 osobami, od takich do starszych. Nawet nie wiem, czy wiecie, że facet, który w 66 lat przyszedł po raz pierwszy do klubu, 2 lata temu zdobył Mistrzostwo Polski 60+ w Giżycku. Czyli to nie jest tylko dzieci i młodzieży, seniorzy też. Niemniej jednak ja rozumiem. Chciałbym, żeby to oprócz wszystkiego, dlatego mówię o tej młodzieży, ponieważ przez klub przewija się setki, setki młodzieży z gminy Kosakowo. Natomiast w tej zieleni ja jestem w stanie dać wykaz, ile razy kto był na tej. To są pojedyncze osoby. I ja tego nie rozumiem po prostu. Jeżeli tutaj jest tyle i to nie sama młodzież, to takie decyzje ja w ogóle Państwu doradzam, żeby robić tak, że jeżeli robimy jakąś koncepcję, którą ktoś się upiera i stawiamy, to żeby założyć, że na przykład musi być na tym średnio 15 osób dziennie. Jeżeli nie ma, to niech płaci ze swojej kieszeni, jeżeli taką koncepcję przeprowadził. No bo jeżeli tutaj 100 osób, 100, proszę Państwa, tam jest dużo więcej. W samą sobotę, niedzielę są 3 grupy po 40. Ja powiem Państwu jeszcze jedną rzecz. Przez całe wakacje jest 120 miejsc miejsc na tydzień następny. 120 miejsc. Co to znaczy miejsce? To znaczy 2 zajęcia po 4 godziny. 2 zajęcia po 4 godziny. I zawsze o 15, w czwartek otwieramy zapisy. 15 minut po czwartej już są wojny. Już Magda, już ta Marta Kierszka dzwoni, że Janusz, znowu się moje dzieci nie załapały. Jest takie zapotrzebowanie. I ja po prostu się czasami takim rzeczom dziwię. I nie dlatego, żebym miał pretensje do jednego czy drugiego, kogokolwiek z gminy. Po prostu ja myślę, że do tego. I już kończę. Proszę Państwa, jesteśmy jedyną gminą w Polsce, Gdzie młodzież ma żeglarstwo za darmo, cała młodzież. Ja nie mówię o Mechelinkach, bo tam się płaci, ale w Rewie. Wszyscy, którzy żeglują w Rewie, mają za darmo, mają kursy żeglarskie i motorowodne za darmo. Wiecie, że jeden kurs żeglarski to jest około 1000, kurs motorowodny około 500. Jest od 60 do 100 dzieci na kursie żeglarskim co roku. Nie tylko dzieci, bo jeszcze są pracownicy gminy i pracownicy szkół mają też za darmo. Tak żeśmy wprowadzili, pan wójt wprowadził i to chwała, bo to jesteśmy jedyni w Polsce. Jedyni. Wszyscy to mówią, marszałki, nie marszałki o tym mówią. I w związku z czym powinniśmy o tym pamiętać. Wójt Wódzik chciałby budować Helenę, to znaczy zrekonstruować rewską szkutę, największą Helena, ale zdobyłem dla niego dokumenty, ale okazało się, żeby ją wybudować tak, żeby tylko stała na lądzie, to potrzebne było 2 miliony. Ja za ten żaglowiec, który Państwu podałem, chcę zrobić za 3 miliony. Nie będę wspominał już o nartach, które są dla zdrowia, bo to nie tego, a wiecie, że cała masa dzieci jeździ za darmo na narty.
Ja bym chciała zaprosić cię, żebyś został jeszcze przez moment, bo zadam panu pytanie. Ja w tym roku obejrzałam na Festiwalu Filmów Żeglarskich w Gdyni film o szkole francuskiej żeglarstwa.
Tak.
I jak słyszę, co mówisz, to oni się chlubią tym, że zaraz po wojnie ogarnęli temat żeglarstwa we Francji. I to jest szkoła światowa. I dlatego chciałam się zapytać, czy ty znasz tą szkołę francuską? Bo jak mówisz, to oni się szczycą, ci Francuzi, że szkolą w bardzo prostych warunkach żeglarzy. I to...
Z tą szkołą miał kontakt AWF, dlatego ściągnąłem kiedyś do AWF-u Krzyśka Zawalskiego, bo on był francuskojęzyczny, to jest Quiberon.
Ale to, co ja chcę jeszcze podpowiedzieć. Dzięki tej szkole żeglarskiej tam się tysiące ludzi wyszkoliło, ale jest niesamowita atmosfera. Załapałam ten klimat, co mówisz, że musi być duch i atmosfera, żeby to kontynuować. Na pewno możemy z racji kontaktów francuskich dojść do porozumienia z tą szkołą, ale powiem wam, że jestem tak pod wrażeniem, a teraz jak powiedziałeś, to tym bardziej, bo jesteśmy naprawdę na równi.
Ja jako trener kadry narodowej znam wszystkie praktycznie szkoły w Europie i tą francuską też znam.
No. O.
Natomiast to, co robię ja, traktuję to jako spłata zobowiązania za żeglarstwo, że mnie wyciągnęła z dołu. I po prostu ja to już jestem końcówka. Natomiast Bardzo was proszę, powiem jeszcze taką jedną rzecz. Jak zaczynałem działać, to na spotkaniach w gminie zawsze Wica Antek mówił, a na ciebie to nie dam, a sobie pieniądze dawać, bo tobie to ty zdobędziesz pieniądze. A ja was proszę, dawajcie pieniądze tym, którzy przynoszą pieniądze. Jeżeli ja w tej chwili, żeby klub działał, klub musi pozyskać około 500 tysięcy złotych, no bo to przecież tam młodzież za darmo też nie wszystka pracuje, chociaż oni są się szkolą i później odrabiają. Ale to żagle, łódki, remonty i tak dalej, żywice i tak dalej, to kosztuje. To jest około pół miliona. Z gminy mamy 65 tysięcy w tym roku dostaliśmy, ale panie wójcie, pan sobie zdaje sprawę, że przez to, że odcięci zostaliśmy od boiska, my musimy wynajmować od tego po koniach teren, płacimy mu 4000 miesięcznie, bo nie mamy gdzie łódek trzymać.
Tylko?
4000 miesięcznie, tak grzecznościowo nam wynajął. Czyli my 50 tysięcy musimy zapłacić, żeby mieć gdzie łódki trzymać, bo boisko zostało dla nas zablokowane praktycznie. Ja powiem więcej, ja w tej chwili, no przecież wszyscy wiedzą, że ten budynek, który powstał, to powstał na takiej zasadzie, on nie był w ogóle w planie. To ja wyniuchałem te 80 milionów na rozszerzenie pętli żuławskiej. Ściągnąłem komisję. Pani sekretarz też była na tej wtedy spotkaniu. Oni przecież powiedzieli, bo to były pieniądze tylko na miejsca postojowe. I jak przyjechali do nas, to mówią do wójta Jurka, mówi: Jurek, panie Jerzy, ale gdzie tutaj siku ludzie będą robili? On mówi, no w tym budyneczku, w tej świetlicy. To popatrzyli i się śmieli i w końcu poszedłem do Czopka, Krzyśka i do marszałka i wybłagałem, żeby dał na ten budynek tej przystani. Tak, po prostu.
On
Świetlicę też teraz uruchomiliśmy w zeszłym roku. Zapraszam do Rewy, żebyście zobaczyli. I wcale nie jesteście starzy. Zapraszam, pożeglujcie, macie za darmo. Jest to takie jedyne miejsce w Europie. Także bardzo proszę, żebyście korzystali. A wam po prostu za te lata współpracy chciałem bardzo podziękować. Bo ten, panie wójcie, na ten 70 to dostałem od pana ten
Dziesiątkę.
obraz, żonka powiesiła, wisi w pokoju. Także <laughs> dziękuję się na
Cieszę się bardzo.
A ja ile mogę?
70 w zeszłym roku.
A twój zdjęła? <laughs>
Panie Frąckowiak, o ile ja mogę po prostu tutaj też ewentualnie zapytać pana, czy pan w ten czas nie bierze też pod uwagę, bo pan wójt tu przedstawił, że nową przystań będzie projektował żeglarską na tym brudnym akwenie po prostu i może pan by tam po prostu go opanował, bo w ten czas będą też możliwości, żeby tam się przenieść.
Proszę, panie radny, żeby nie było niejasności, na ten temat już żeśmy przedyskutowali nie tylko z panem wójtem, ale z panem dyrektorem Czopkiem. Tam mamy najlepsze będzie rozwiązanie cypryjskie. Ja jestem w temacie bardzo dobrze. Ja jeszcze panu powiem, że działam na rzecz gminy w różny sposób. Właśnie nie dalej jak za 2 dni spotykamy się z panem wójtem, z wicemarszałkiem Sarnowskim, z dyrektorem Departamentu Edukacji i Sportu panem Krawcem i z wójtem od Błotnika Cedrów Wielki Januszkiem Golińskim. Oni wszyscy przyjeżdżają do mnie towarzysko, a ja natychmiast biorę pana wójta, żeby pan wójt był blisko tematów, jakie będziemy tam poruszali, bo oni się wybierają do Brukseli po pieniądze i między innymi o tym będziemy rozmawiać. Także ja, panie Buchna, jestem na całym wybrzeżu. Ja jestem w stanie panu powiedzieć, gdzie zaplanowałem mariny na całym wybrzeżu. Od Gdańska, Gdyni.
No tak, ale pan nie kwestionuje tego w Mechelinkach, że tam jest dobre miejsce do tego, żeby to rozwijać i tam pan wójt powiedział, że to robi, także tam trzeba przyszłość rokować.
Ale nie, oczywiście, że tak. Natomiast chodzi mi o to, że przy obecnym stanie, przy takiej, bo co innego jak my zrobimy zabezpieczenia od wschodu, a co innego jak zostawimy tak jak jest na palach i tylko pomosty, no to wtedy jest tragedia. Ale oczywiście myślimy, i ja myślę, ale przede wszystkim pan wójt, bo to przecież pan wójt jest mózgiem tego, natomiast ja jestem po to, żeby doradzić, pomóc i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oczywiście miejsce jest konieczne do zagospodarowania.
Trzeba szybciej tam działać, żeby tam można było to przenieść, to część tej waszej działalności w tym kierunku.
Tak, tylko że muszę panu powiedzieć, panie Buchna, ja dla województwa pomorskiego, ja nie chcę tu zanudzać państwa, ale ja mam pomysł na całą masę różnych, gdzie i jak trzeba zbudować, trzeba pieniądze i to trzeba biznes w to wciągnąć, bo samodzielnie żaden samorząd nie jest w stanie wybudować i wydać, ani Urząd Marszałkowski. Urząd Marszałkowski na następne 7 lat znowu ma 80 milionów. Co to jest? To jest jedna duża marina. No. Także to nie jest takie hap-hap.
A odnosząc się do tego projektu, bardzo ciekawy projekt, bo to jest innowacyjny projekt, widzę po prostu ze względu na te źródła też fotowoltaiczne po prostu, tak? Rozumiem, że też ten projekt będzie współfinansowany z jakichś zewnętrznych środków po prostu, bo o projekcie żaglowca.
Mówi pan o... Ten żaglowiec będzie fundowany tylko z pieniędzy, które ja zbiorę.
Renie.
Tak samo jak zbieram na klub, pół miliona rocznie trzeba gdzieś zdobyć, żeby funkcjonować, tak samo ten żaglowiec będzie.
Bo
Już pan pierwszy milion ma, także...
to jest innowacyjny, fajny projekt.
Ale oczywiście, a Zygmuś ma choreń 82 lata, także się spieszymy. Dziękuję Państwu ślicznie, jesteście kochani, dziękuję za te lata, które mogłem tu spędzić i będę dalej na pewno pomagał i tak dalej, ale już moje główne
Ale tu to pan jest w rozmowie, to pan powiedział, że pan współpracuje z Rafałem Szymańskim, naszym komendantem żaglowca Naród Młodzieży, który opłynął.
dyrektorem STAP-u.
Tak. Także też jest bardzo zaangażowany Rafał Szymański w to.
Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, można?
To kiedy
Tak, proszę bardzo, panie wójcie.
Szanowni Państwo, Pan Janusz Frąckowiak, myślę, że wszyscy znamy osobiście, także można to jest śmiało imienia i nazwiska pomimo RODO, że tak powiem, gdzieś użyć. Ja bardzo się cieszę z tego wystąpienia, bo tak naprawdę tu jest podsumowanie nie tylko wieloletniego tak naprawdę dorobku, że tak powiem, zawodowego pana Janusza, ale także tej kilkunastoletniej, że tak powiem, pracy na rzecz gminy Kosakowo. I faktycznie pan Janusz Frąckowiak wielokrotnie jakby powtarzał, że zaczęło się wszystko od bardzo dobrej współpracy z poprzednim wójtem, czyli z Jerzym Budzikiem, od uruchomienia jacht klubu w Rewie i to, co możemy, że tak powiem, tutaj powiedzieć, faktycznie jacht klub Rewa działa naprawdę fenomenalnie, zrzesza bardzo dużo, że tak powiem, członków, bardzo dużo dzieci i robi naprawdę kawał po prostu dobrej roboty, jeżeli chodzi o żeglarstwo w naszej gminie. I tutaj, panie Januszu, naprawdę wielkie podziękowania i w imieniu własnym, w imieniu chyba wszystkich radnych i wszystkich mieszkańców. Ale ja jestem trochę w szoku, że tak powiem, bo nie traktuję, że tak powiem, tego przemówienia absolutnie jako pożegnanie, bo zakładam, że i tak, oprócz tego, że się za 2 dni widzimy, to będziemy się widywać przy wielu, wielu różnych okazjach i zakładam, że działalność, że tak powiem, ani zawodowa, ani społeczna w gminie Kosakowo wcale się nie kończy, przynajmniej my tego tak nie odbieramy. My zarówno z panem Januszem, jak i z Jacht Klubem będziemy wielokrotnie współpracować. Nie chcę tutaj poruszać tego tematu, że tak powiem, strefy chill-outu, ani zmiany tej koncepcji. Faktycznie gdzieś żeśmy wybierali jakieś takie rozwiązanie kompromisowe, że tak powiem, żeby to wszystko podzielić. Mam nadzieję, że zarówno budynek Bosmanatu, jak i w końcu doczekamy, że tak powiem, tego przedłużenia pomostu i ten rozwój, że tak powiem, Rewy Żeglarstwa nabierze takich, że tak powiem, pełnych żagli. Także, żeby nie przedłużać, szanowni państwo, panie Januszu, naprawdę bardzo dziękujemy za wszystko. Nie żegnamy się, będziemy się widzieć nie tylko za 2 dni, ale myślę, że przy wielu, wielu uroczystościach i spotkaniach w ciągu całego roku. Wielkie podziękowania.
Emerytem gminnym.
Panie prezydencie, można?
Dobrze, drodzy Państwo, i jeszcze tutaj, nie, już będę prosił, żeby już tutaj w kuluarach, już kończymy sesję i naprawdę już.
Andrzej, można? Ja chciałem bardzo, ale tylko krótko, tak. Ale krótko, tak. Ale krótko chciałem powiedzieć. Ja chciałem tu również podziękować koledze.
Dobrze.
Szkoda, że ta pandemia była, że urwało nam się ta działalność. Wiem, że przez kilka lat żeśmy razem współpracowali, działali na otwarciu, zakończeniu żeśmy byli i przez tą pandemię się wszystko zakończyło. To bardzo źle, ale życzę Ci dużo zdrowia i żebyś Ty zawsze był zadowolony w swojej działalności.
Dobrze, panie Józefie, dziękujemy.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, i jeszcze ze spraw organizacyjnych, tak na zakończenie, tutaj też było to dzisiaj padło niejednokrotnie podczas dzisiejszej sesji. Zebrania wiejskie trwają w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu zebrania wiejskie odnośnie konsultacji nad zmianą statutów.